Okej, więc witamy na konferencji prasowej piątej kolejki. Witamy po, na konferencji prasowej piątej kolejki po meczu Miasto Szkła Krosno Arriva Lotto Twarde Pierniki Toruń. Mecz zakończył się wynikiem osiemdziesiąt jeden do osiemdziesięciu ośmiu dla gości. Jest z nami trener drużyny Twarde Pierniki Toruń Srdan Subotić oraz zawodnik Adam Bręk. Mm. Zwracam się teraz do zawodnika drużyny Twarde Pierniki. Jak wyglądało to spotkanie z twojej perspektywy, z perspektywy parkietu? Czy podzieliłbyś się z nami jakimiś doznaniami?
Aktualnie trudno jest mi sobie wyobrazić, w jak bardzo złej sytuacji byliśmy na początku meczu. W kontekście ostatnich spotkań, w kontekście tabeli, no i, i tego, jak ważne spotkanie to było. Ale koniec końców, tak jak sobie mówiliśmy przed meczem, takie mecze wygrywa się nie tyle co talentem i umiejętnościami, ale energią, poświęceniem.
I grą do końca. No i dzisiaj to pokazaliśmy. Po bardzo słabym początku odrobiliśmy te straty, wywalczyliśmy sobie, wyrwaliśmy sobie to zwycięstwo. No i mam nadzieję, że, że to nam pozwoli uwierzyć w siebie i, i w kolejnych spotkaniach zaczynać już dużo lepiej i, i grać tak, jak potrafimy.
Dziękujemy za wypowiedź zawodnika Adama Bręka. Przejdź, przejdziemy teraz do, do trenera. Coach, please share your thoughts about today's game.
It was it was a very tough game for us. I think we uh, we gave them uh, confidence in the beginning with uh, unnecessary turnovers in, in the first half. They scored a lot of points. I think eleven points from our turnovers, and we helped them to to probably they also fe felt nervous in this game like us, uh, zero three and uh, home game. So so we gave them this confidence. So it was really tough after for us. Uh, crowd came in, uh, they felt comfortable, but all credits to the players, to my players in uh, in the second half. We show we show that this team has character and it needs needs time to grow. But it's very important uh, that we managed to, to win the game, starting uh, with good defense and then then uh, playing much smarter in offense in, in the second half.
Okay. Trener drużyny gości powiedział, że mieli bardzo ciężką pierwszą połowę, dużo strat, trochę goście, gospodarze odjechali na początku, ale mieliśmy taki sam późniejszy bilans jak Krosno. W drugiej kwarcie zagraliśmy przyzwoicie, co po, pozwoliło osiągnąć oczekiwany wynik. I myślę, że to zwycięstwo daje nam dobry początek na ten sezon. Thanks, coach.
Dziękuję.
Przechodzimy teraz do przedstawicieli drużyny Miasta Szkła Krosno. Jest z nami trener zespołu Edmunds Walejko. Panie trenerze, proszę o ocenę dzisiejszego spotkania z drużyną Twarde Pierniki Toruń.
Dobry wieczór. Krótko. Będziemy dalej pracować na większy szacunek. Dziękuję.
Jest z nami również zawodnik Miasta Szkła Krosno, Maurice Watson. Maurice, could you describe today's game?
Uh, I think today's game was uh, uh, an emotional game. Um, a lot of back and forth. You know, we just trying to work hard to find a way to, to finish our games and get wins. So, you know, um, as a team, we just have to be, you know, we have to be better. So, you know, that's all I'm thinking about right now is, is how we can get better as a team.
Dzisiejsza gra była dla nas bardzo emocjonalna. Staraliśmy się znaleźć rozwiązanie do wygrania meczu. W pierwszej kwarcie dobrze nam poszło, lecz później już troszkę było niedobrze. Dziękuję. Thanks.